Chciałam Wam pokazać, jaką piękną przesyłkę dostałam od Olini. Patrzcie, jak to jest cudownie zapakowane. Koszyczek na pewno sobie wykorzystam, bo jest uroczy i praktyczny. A Janek jak zobaczył cytryny, to mówi: o, dobrze, że dwie, zrobimy lemoniadę. Uwielbiam Olini. I lemoniadę też. Jedziemy do dziadków. Ja mam tutaj całą torbę wytłaczanek po jajka. Zbieram, zawsze zbieram i później odbieram pełne.
Co tam, Kuba? Dużo zostało do zrobienia?
No takie dopieszczanie już blachy zostały tylko.
Można zaczynać kampanię.
Gdzie to jeszcze do września piętnastego niby dopiero.
Chyba się szybciej powinna zacząć, co nie? Patrząc na takie plony, jak będą.
Znaczy tak ponad około piętnastego mówię.
piętnastego września?
No.
Czyli nie szybciej.
No nie, chyba że coś się zmieni, wiesz jak to.
No.
Dziś tak, a to jeszcze mamy cały miesiąc, nie?
No. Niech buraki rosną, a zapowiada się w tym sezonie, że będzie, no nie powiem rekordowo, ale będzie dobrze. Nawet bardzo dobrze. Tym bardziej, że ja mam późny odbiór, także one no naciągną. Nie, pod kątem wody, kukurydza, buraki to jest mua, miodzio, soja. Pięknie to wszystko wygląda. Cała reszta, rzepaki u nas padaka, ale pszenice podobno sypią. Jedyny problem będzie z parametrami, bo, no bo zaczyna już pszenica porastać, liczba opadania spadać, białeczko się wykrzacza. No, po kolei wszystko leci. No, no pada. Buraki podlewa. Jak żyć?